Czujesz się zmęczony, chociaż obiektywnie nic ciężkiego dziś nie robiłeś, niby tylko kilka maili, kilka telefonów, trochę obowiązków, a wieczorem, jakby ktoś odciął ci zasilanie. To nie przypadek, to psychiczne przeciążenie, które niszczy twoją energię dzień po dniu. W tym filmiku poznasz kilka sposobów, jak to powstrzymać. Dawniej zmęczenie było proste, praca fizyczna, wysiłek, ból mięśni. A dziś twój umysł dostaje w kość, nawet gdy ciało siedzi na kanapie. Telefon, powiadomienia, newsy, social media. Jesteś ciągle online, ciągle w gotowości, ciągle czujny. Wchodzisz na chwilę na Instagram, pół godziny znika. Otwierasz maila tylko na sekundę, znowu coś do ogarnięcia. Odpoczywasz wieczorem, ale w głowie lista rzeczy, których powinieneś się podjąć i tak codziennie. Ciało siedzi, ale umysł biegnie w maratonie. Do tego może dojść presja, że musisz być produktywny, zdrowy, zorganizowany, świetnym pracownikiem, partnerem, rodzicem. I wewnętrzny głos ciągle nie daje ci spokoju. Mogłeś zrobić więcej, zmarnowałeś dzień, działaj. Jak się z tego wyrwać? Ustal godziny, w których jesteś niedostępny. Tak, serio. Ogranicz bodźce, po prostu mniej ekranów, więcej ciszy. Zorganizuj sobie takie bloki regeneracyjne. Może to być spacer, medytacja, czytanie książki czy hobby, cokolwiek, co daje ci chwilę spokoju i pozwala się zrelaksować. Jeżeli za dużo bierzesz na swoje barki, koniecznie musisz nauczyć się mówić nie. Dodatkowo przestań oszukiwać się multitaskingiem. Skup się na jednej rzeczy. Na sam koniec regularnie pytaj siebie, jak się czuję, co mnie dzisiaj zmęczyło. Zmęczenie psychiczne nie zniknie samo i pamiętaj, odpoczynek to nie luksus, to fundament.